Witamy Państwa w Szkole Muzycznej w Elblągu. Przed chwilą zakończył się koncert, jak tutaj piszę, wielkie kolędowanie w Szkole Muzycznej. Mamy cudowną, cudowną i mądrą młodzież, która pięknie gra, pięknie śpiewa, yy, organizuje sobie swój wolny czas, nie tylko przy komputerach, nie tylko przy grach, nie? Ale w Szkole Muzycznej. Gratuluję dyrektorowi, gratuluję nauczycielom, gratuluję dzieciom, gratuluję wszystkim, którzy, którzy tutaj działają i zajmują się młodzieżą. Tu zaraz może zaprosimy jedną panią do wypowiedzi. Ona właśnie organizuje. To podejdziemy. Witam.
Widzimy się jutro na Wigilii!
Może pani wypowiedź na temat koncertu dzisiejszego.
Ja? No mogę się wypowiedzieć. To taki projekt wspólny e, klasycznej muzyki i muzyków e, klasyków i samorządu uczniowskiego pod kuratelą e, taką słowną pani Agnieszki Pazdyki, polonistki.
O.
Cudownie cieszymy się, że w takiej życzliwej, świątecznej atmosferze i cudownie, że pion ogólny i pion muzyczny idą ramię w ramię, a dzieciaki są fantastyczne i piękne.
A ta pani gratuluje dla niej, życzymy jej dużo szczęścia, zdrowia, błogosławieństwa Bożego, bo ona bardzo dużo poświęca czasu swojego wolnego i dla dzieci.
Kamerzysta, ja gratuluję udanego koncertu, jestem absolwentem tej szkoły.
A, właśnie, ty jeszcze
Dziękuję.
Tak, absolwentem tej szkoły to
jesteś absolwentem.
Tak, tak.
świetnie. To my się cieszymy, że mamy takich wspaniałych absolwentów.
To coś powiedz. No.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.